Pamiętacie, widzowie, jak jakiś czas temu dostałem od Boga płótno i paletkę z farbami? Mogłem wtedy malować, co tylko chcę i to się pojawiało w naszym świecie. Teraz postanowiliśmy razem z Lumi pójść tutaj do nieba i zobaczyć, czy ta właśnie paletka z farbami i płótno znajduje się w niebie, nie Lumi, żeby po prostu robić dobre uczynki.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie. Musimy ją tutaj odszukać.
Patrz, tam jest normalnie Bóg i widzę tą paletkę, on jej pilnuje, ale dlaczego oni tutaj ją trzymają?
Aniołku, aniołku, musicie mnie słuchać. Ja mam tutaj coś bardzo cennego. To jest takie specjalne, jak się namaluje, to normalnie to się pojawi. Ja muszę niestety wyjść, a wy musicie to bardzo dobrze pilnować, dobrze? Więc ja wychodzę, a wy pilnujcie.
Widzisz, Lumi? Musimy być ostrożni, teraz anioły będą tego pilnować, a my to chcemy pożyczyć i w jak najkrótszym czasie zrobić dużo dobrych uczynków, widzowie. Także co, Lumi, może ty byś odwróciła uwagę na przykład tych aniołków, a ja bym się tam po prostu zakradł i wziął po prostu to pożyczył, co?
Dobra, GPlay, to ja w takim razie tam idę. Aniołki, aniołki, bo wy wiecie, ja tutaj ogólnie przyszłam do was.
Dobra?
Chodźcie, musimy chwilkę porozmawiać, aniołki.
Okej. Idą sobie, słuchajcie. O nie, jeden wrócił, jeden poszedł na mnie.
Chodźcie, chodźcie. Ty, aniołek, chodź tutaj, chodź tutaj.
Lumi, weź go szybko. Dobra, ja biorę, słuchajcie, tą paletkę.
Chodźcie, aniołki, pogadamy sobie chwilę.
Jak najwięcej tego. Okej, dobra Lumi, wszystko pod kontrolą, dobrze jest?
No weź, bo one już mnie po prostu tutaj atakują już za bardzo.
Czekaj, może coś namaluję szybko. Wow, tam jest jakiś w ogóle ten krokodyl tutaj w niebie nawet jest, o, obrońca.
Faktycznie, faktycznie.
Ej, czekaj, dobra, to ja szybko coś namaluję tutaj.
Widzę.
Dobra, widzowie, także...
Tylko szybko, bo co jak Bóg wróci zaraz.
Dobra, także tutaj, słuchajcie, jest ta chmura, gdzie jest właśnie niebo Boga. Okej, to jest to właśnie. Akurat ta chmura jest biała, ale damy tu trochę niebieskiego, bo też jest trochę niebieska. A my tu zespawnujemy, słuchajcie, na górze wodę po prostu. Jak najwięcej tutaj wody, która po prostu zrobi tu jedną wielką powódź i wtedy mam nadzieję, że, słuchajcie, będziemy mogli zwiać i nie będzie, że to my po prostu pożyczyliśmy tą właśnie paletkę z tym płótnem. Okej, dobra, także ja tutaj, Lumi, to kładę ten obrazek i tutaj normalnie jest ta chmura i na górze wodę zespawnowałem i to się pojawiło.
Dobra, dawaj.
Ej, patrz, zalało wszystko.
Jest, faktycznie, faktycznie, ja się.
Dobra, teraz musimy zwiewać. Masz perłę jakąś czy coś? Musimy uciekać.
Mam, proszę bardzo, tutaj dla ciebie już daję.
To dawaj, dawaj, uciekniemy perłą, bo tymi drabinkami to może być długo nam zająć.
Proszę.
Ja nie mogę, to naprawdę działa, Lumi, czaisz? Dobra, tu w sumie sobie skoczymy. Uhu! I teraz tutaj na wykończenie, słuchajcie, perła, mamy to! Bo Lumi tutaj już w ogóle... Wow, ale cię zwiało, Lumi! Ja nie mogę!
No, zwiało, zwiało i to nieźle mnie zwiało.
Słuchaj, kozackie to jest ta paleta, to normalnie cuda zdziała. Teraz wszystko możemy namalować, co tylko chcemy i to będzie się działo.
Nie wiem, ale wiesz co, Mi się jakoś tak za bardzo wierzyć w to nie chce, że to tak może działać.
Co? No to ja ci to udowodnię. Dobra, to stój, to słuchaj, coś z tobą zrobimy, okej?
No niby jak?
Dobra, to słuchaj, ja ciebie namaluję.
No dobra.
Ty masz normalnie płetwę taką niebieską, okej? To narysujemy coś z tobą i zobaczysz, że to się wydarzy, ale to będzie trollowane, okej?
Dobrze.
To może być trollowane.
Ej, czemu trollowane?
No słuchaj, bo tak ogólnie będzie. Załóżmy, że to jest Lumi, widzowie.
No dobra.
Taki ludzik po prostu prosty, a to jest jej płetwa ogólnie, czyli wiadomo, że to jest syrena Lumi. A nad nią możemy normalnie zespawnować takie po prostu wielkie, wielkie źródełko z lawą. I patrzcie, namalujemy to ładnie. Okej, cyk, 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 cyk. Teraz weźmiemy tutaj, żeby jeszcze to było wiadomo, że to jest lawa. Tak, a żeby to było wiadomo, że to jest Lumi, tu możemy jeszcze taki właśnie jej ten płetwę tak zrobić. I dobra, teraz to Lumi tutaj kładę, pyk i zobacz, to jesteś ty, a nad tobą jest lawa. I widzisz, patrz, pojawiła się Lumi, zalała cię lawa.
Ej, co? O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, szybko, szybko muszę zwiać. Uff, całe szczęście.
I co, nie działa? Nie działa?
Dobra, GPlay działa, to faktycznie ja w takim razie tobie po prostu wierzę z tym.
Słabo? No widzisz. No także słuchaj, my możemy tu wszystko, masz jakieś normalnie pomysły, my musimy to dobrze wykorzystać, słuchaj, musimy zrobić charytatywnie, żeby Bóg nam wybaczył, że my to od Niego pożyczyliśmy, no.
No, słuchaj. No nie wiem, to może, no nie wiem, no musisz coś wymyślić, może, że coś wygrałam na przykład.
Że ty coś wygrałaś? Może po prostu narysuję tutaj ciebie i pieniądze w koło, co?
No.
Co ty na to?
No dobra, dobra, no to dawaj.
Dobra, no to znowu muszę narysować, słuchajcie, Lumi, także płetwę jej rysujemy. Załóżmy, że to jest płetwa. Okej, i jej ciało może zrobimy na pomarańczowo. To jest normalnie jej ręce. Głowa będzie tutaj, załóżmy, brązowa, bo ma brązowe włosy. Okej, brązowe jej włosy, cyk. I słuchajcie, tutaj jeszcze jej obwód głowy zrobimy. I oczy tam jakieś ma niebieskie, niech będą niebieskie oczy. Dobra, załóżmy, że to jest Lumi, a tu słuchajcie, będziemy spawnowali po prostu banknoty dookoła niej, dużo banknotów. Lumi, już w sumie możesz się ruszać, bo teraz już ciebie namalowałem.
O, no to dobrze, to dobrze.
Aczkolwiek nie przypomina to mi trochę ciebie, bo tutaj twarz ta pomarańczowa, niech będzie skóra, albo różowa, właśnie nie ma tu takiego koloru skóry odzwierciedlającego po prostu skórę, ale dobra, załóżmy, że to jest po prostu Lumi i słuchajcie, dużo pieniędzy będziemy spawnować, banknoty dookoła niej i zobaczymy, czy się pojawią po prostu banknoty, czy coś się wydarzy. Te niebieskie ogólnie punkciki to są właśnie pieniądze, widzowie, także okej, ja tutaj teraz to położę, pyk, no i co Lumi, to jesteś ty, a dookoła ciebie są banknoty, może nieudolnie to namalowałem?
No i gdzie te banknoty?
No nie wiem, ej.
Witam, witam, dzień dobry pani Lumi.
Co?
Chciałem powiedzieć, że wygrała pani na loterii bardzo dużo pieniążków.
Ej!
Proszę bardzo, to pani wygrana.
Ja nie mogę.
Ej, daj trochę też Lumi.
Ale proszę pana, ale ja nie brałam udziału normalnie w żadnej loterii.
Ale tak cię namalowałem, Lumi, i normalnie wygrałaś.
Proszę, proszę się cieszyć tą wygraną. Jeszcze tutaj troszeczkę kaski pani dam. No, więc bardzo pani gratuluję.
Ja nie mogę.
Do widzenia.
Ty, Lumi, pożycz trochę normalnie, ja też chcę coś dostać z tego, to ja cię namalowałem.
Ej, GPlay, to jest po prostu niemożliwe, no trochę ci dam, a resztę to chyba pójdę i po prostu na zakupy, wiesz?
Dzięki. No dobra.
To ja chyba w takim razie, GPlay, idę na te zakupki.
Ale wydaj to na dobrocenne cele, żeby Bóg nam wybaczył, że to pożyczyliśmy.
Dobrze, dobrze, idę wydać na dobre cele jakieś.
Dobra, ja nie mogę, widzowie, muszę trochę podszkolić się w malowaniu. Jak w ogóle oceniacie moje po prostu tutaj umiejętności malownicze? Ja bym sobie tak dał 2 na 10, muszę jeszcze się podszkolić. Czekajcie, tutaj normalnie spróbujemy wejść na tą farmę, zobaczymy, co tu się dzieje.
Ojejku, ojejku, co jak ja sobie z tym wszystkim poradzę, ojejku.
Co się dzieje, proszę pana?
A dzień dobry, wie pan co, no taka susza jest już tak długo, deszcz w ogóle nie pada. No i tutaj żaden nic nie chce rosnąć, nic nie będzie do jedzenia.
A chce pan, żeby spadła tutaj woda, żeby deszcz zrobić?
No oczywiście, że chcę, no ale no jak, no co pan powie, że ma być deszcz i będzie deszcz, no jak?
Proszę pana, no właśnie coś w tym stylu ogólnie mogę zrobić. Narysuję pana pole. Ja jestem malarzem, wie pan? Ja narysuję pana pole.
To prawda?
I jak narysuję po prostu, że na pana pole pada deszcz, to ten deszcz powinien się pojawić normalnie, wie pan?
Niemożliwe.
Tu pana plony.
No dobrze.
Okej, załóżmy, że to są pana plony. Okej, tylko musi pan wybrać miejsce, gdzie to po prostu będzie powieszone ten obraz, bo to jest bardzo dzieło sztuki ogólnie, muszę panu przyznać, bardzo ładne.
Dzieło sztuki, dobrze, dobrze. To może wie pan co, no to tutaj na przykład.
Okej. Dobra, okej, niech pan robi miejsce. Uwaga, to jest to dzieło sztuki, widzi pan? Na dole pana pole, a to jest deszcz.
O, niezłe.
I tu zaraz powinien się pojawić deszcz i proszę pana, będzie podlan...
Coś mnie pan tu chyba wkręca, ani jednej kropelki.
O, widzi pan te chmury? Nadciągające te chmury deszczowe na górze nad panem.
O, faktycznie, faktycznie, no wie pan co, no wcześniej to takich chmur to w ogóle to nie było.
No dlatego mówię, da pan chwilkę i normalnie tutaj zaraz się rozpada. Wow, widzi pan? Widzi pan, co się dzieje?
O ja cię, deszcz, deszcz, tyle normalnie na niego czekałem, dziękuję, dziękuję, proszę pana.
No. I co? A nie mówiłem, niech pan popatrzy na plony, zaraz powinny rosnąć.
Jeszcze burza na dodatek, o zaczynają rosnąć, widzę, widzę, nie no, z całego serca dziękuję.
Wszystko zaraz się tutaj rozwinie, proszę pana. O, zobaczy pan, tylko wow, pioruny aż są, ale normalnie pana pole całe urosło naraz, w jednym momencie.
Wie pan co? W zamian będzie pan mógł sobie przychodzić, bo jak będę robił coś do jedzonka tutaj, czy zboże, czy chlebek, proszę przychodzić, będzie pan miał za darmo.
Dobra, do widzenia, ja nie mogę, widzowie.
Ja idę tutaj na robotę.
To jest przesada w ogóle, jaki tutaj deszcz spadł z piorunami. Widzicie, normalnie zaraz mu zniszczy te plony. Ja stąd zwiewam, zanim tutaj normalnie jakieś problemy się pojawią.
Ja nie mogę, aż zimno jest, czekajcie, pod drzewem się schowam, taki deszcz. Ej, może muszę nam...
Pomocy!
Ej, ktoś potrzebuje pomocy.
Ratunku, pomocy!
Ej, co się dzieje?
Tutaj!
Co się dzieje? Nubek, co ci się stało?
No, połamałem się, nie mogę wstać, tylko mogę się tak trochę czołgać, mam problem.
Co jest z tobą? Wyjdź z tej dziury, wyjdź z tej dziury, słuchaj. Ja nie mogę, poczekaj, bo tu przez ten sztorm normalnie ci zniszczył dom. To moja wina.
Nie, nie, proszę pana. To pro przyszedł i mi tutaj ten domek mój zniszczył, mnie aż całego połamało. O, wszystko mnie boli.
Dobra, ja już pana namaluję zaraz takiego niepołamanego i powinien pan być już niepołamany, dobrze?
Ale jak to mnie pan namaluje?
Po prostu ja jestem malarzem, artystą i będzie dobrze, tak panu obiecuję. Da mi pan chwilkę, bo właśnie tutaj tworzę swoje dzieło.
Dobrze.
Później będzie pan mógł je dostać i normalnie nawet sprzeda pan to dzieło, to na pewno dużo pieniędzy pan dostaniesz.
Naprawdę? O, no to nieźle.
Tak. Dobra, także ręka, widzowie. I teraz głowa, najtrudniejsze, bo nie mamy właśnie tutaj kolorów, które po prostu są w kolorach twarzy, ok? Także tutaj, słuchajcie, szybko nubka narysujemy. Dobra, załóżmy, że on ma skórę albo pomarańczową, albo różową. To jak już ma różowe, pomarańczowe ciało, to robimy tutaj tak. Jego oko jedno jest, widzowie, tutaj, a drugie tutaj, blisko właśnie krawędzi, ok, cyk i cyk. I słuchajcie, dobra, także tak wygląda Nubek. Nubek, ja cię tu kładę, okej, już nie jesteś połamany i powinieneś zaraz wrócić do normy. Wszystko, o, widzisz?
O jacie, ja już jestem normalny.
Tutaj cię tak namalowałem.
Dziękuję, dziękuję. No takie nogi trochę mi chude zrobiłeś, jak patyki.
No, słuchaj, mogę pogrubić, jak będziesz chciał, ale w sumie jeszcze ślinki ci nie zrobiłem cieknącej, tylko oczy.
Nie, jest dobrze, jest dobrze. Słuchaj, a czy ty chciałbyś mi pomóc?
W czym? Bo ja...
Bo ja już mam dosyć po prostu tego pro. Ja bym się chciał raz na zawsze go po prostu pozbyć. No ale ja jestem nubkiem, ja nawet nie wiem jak.
Słuchaj, to ja mogę z nim iść pogadać, żeby ci po prostu ten dom odbudował i żeby wszystko wróciło do normy, żeby był dla ciebie miły, dobra?
Dobrze, to ja pójdę z tobą.
Dobra, no to dawaj, idziemy i zaraz sobie z nim porozmawiamy i wyjaśnimy. Tutaj mieszka, słuchajcie, Pro. Ej, Pro, słuchaj, czy zrobiłeś coś złego Nubkowi? Przyznaj się.
Co jest, co jest? A ja jemu, a w życiu, idź mi stąd, nubek, sio mi po prostu, ty też mi stąd idź.
Ej, uspokój się. Słuchaj, normalnie zadarłeś z Nubkiem, a wiesz, że on jest niebezpieczny.
Ale ja wcale z nim nie zadarłem, w ogóle ani trochę.
Zniszczyłeś mu dom i go połamałeś całego.
No i co, należało mu się to, a co sobie myślisz?
Dobra, okej, słuchaj, teraz zadarłeś. Nubek, chodź, ja normalnie, widzowie, wiecie, co tu namaluję nad jego domem?
Tak, zadarłem? Idźcie, sio mi stąd w tej chwili.
Namaluję tutaj jego domek, słuchajcie.
Jego domek jest ogólnie diamentowy, także będziemy go musieli wypełnić.
A może my stąd pójdziemy, no bo jak ten pro się zdenerwuje, to jeszcze twój domek rozwali.
Słuchaj, ja wiesz co namaluję nad jego domem? Okej, to jest jego dom. Żółte ma tutaj, słuchajcie, takie coś, żeby było wiadomo. Narysuję tornado, co myślisz, Nubek? Tornado nad jego domem.
O, to byłoby niezłe.
Dobra, także tutaj, słuchajcie, narysujemy tornado. Okej, tutaj tak, tak i tutaj, słuchajcie, pyk. I normalnie tutaj będzie po prostu cała masa zaraz wiatru u niego. Okej, widzowie, także teraz ładnie to trzeba jeszcze pomalować na niebiesko. To będzie niebieskie tornado, bardzo niebezpieczne. Będzie miało dużo deszczu, wichury i tak dalej, trochę szarości. Okej, także słuchaj, mam to, Nubek, na jego domku to kładę. Zobacz, czekaj, tutaj nie mogę.
Dobrze, dobrze, pokaż.
O, widzisz tornado, a pod spodem jest jego domek.
No, ty, jak zaczyna.
Ej, zwiało mnie! Zwiało mnie, Nubek!
Uważaj, uważaj, jeszcze tornado cię porwało.
Ja nie mogę, widzowie, miało zwiać jego domek, ale mam nadzieję...
Co się dzieje z moim domem? Kto mi to zrobił?
Zaraz będzie cały zwiany. Mam nadzieję, że słuchajcie, to tornado się nie rozprzestrzeni.
Ojejku, mój dom się rozwala.
Ja nie mogę, patrzcie, zaraz mu normalnie wszystko zostanie zniszczone, tylko ja muszę szukać jakiegoś miejsca, gdzie bym mógł wylądować. Tam widzę fontannę, słuchajcie, ewentualnie mogę u siebie w basenie tam wylądować. Ja nie mogę, słuchajcie, co tu się dzieje? Patrzcie, już nic nie zostało z domu Pro normalnie. On jest doszczętnie zniszczony, a ja spadam.
Mój dom cały zniszczony.
Ja nie mogę, widzowie, spadłem z wysokości, ale domek Pro jest zniszczony. Ja nie mogę, Nubek, gdzie ty jesteś? Halo, on się gdzieś może schował, Nubek, tu jesteś normalnie, widziałeś, jak zniszczony został domek Pro?
Jestem, jestem, tak widziałem, dziękuję, ale on jest chyba bardzo zły, oj, bardzo zły, żeby tobie domu nie zniszczył.
Spokojnie, dobrze, tutaj na szczęście się to tornado nie przedostało, tylko nad jego domkiem było, tak jak namalowałem. Także ja, słuchaj, wracam do domu, trzymaj się. Ty, widzowie, wracam do domu, patrzcie, G-Playka tam w oknie, a tutaj jest ta psychofanka, co ona tu kombinuje? Czekajcie, zakradniemy się tutaj normalnie, tyłem wejdziemy do domu. Dobrze, że nie weszła normalnie na nasz ogródek. Wejdziemy, słuchajcie, i spytamy się G-Playki, co jest grane i co ona tu kombinuje. Ej, dobra, wchodzimy. G-Playka! G-Playka, co tu jest grane z tą psychofanką?
Słuchaj, no ta psychofanka normalnie, ona już tutaj pół dnia siedzi, tańczy w ogóle przed tym domem. Ja nie wiem, gplay, ona chyba na ciebie czeka, ale że ona ciebie nie zauważyła, jak przechodziłeś, no to jestem w szoku.
Musimy ją gdzieś uwięzić. G-Playka, ja bym ją namalował na przykład za kratkami, może by się zespawnowała po prostu klatka i by ona była po prostu schwytana. Ona coś złego zrobiła? Jest jakiś powód, żeby ją w razie co do więzienia?
No, no na razie nie, no tylko nieraz ciebie po prostu schwytała.
To idź pierw może powiedz jej, żeby sobie poszła. Jak nie pójdzie, to mogę ją, słuchaj, złapać na przykład do klatki.
Dobrze, dobrze, w takim razie to ja tutaj do niej idę.
Jak złamie jakieś prawo... Dawaj, weź ją jej powiedz, żeby stąd sobie poszła na przykład. Dobra, G-Playka idzie na misję.
Dobrze.
Psychofanka, ty normalnie idź sobie stąd, sio mi stąd w tej chwili, wynocha mi stąd, idź mi.
G-Playka, ostrożnie! Ona ma normalnie diamentowy mieczyk, ona ma G-Playka. O nie, pokonała Gplay. O nie, teraz to przesadziła, słuchajcie, psychofanka. Ona sobie jeszcze tańczy.
GPlay, GPlay, chodź tu do mnie, już się pozbyłam twojej żony.
Dobra, słuchajcie, buty ma... Czerwone buty ma psychofanka, okej. Już ją, słuchajcie, maluję. Jakoś mam nadzieję, że mi się uda ogólnie ją odwzorować. To jest kolor, załóżmy, skóry, cyk. Ubrania ma normalnie czerwone, także tutaj na czerwono znowu musimy ogólnie cyk. Właśnie to odwzorować, cyk. I słuchajcie, taka szara głowa, w większości szara głowa, włosy chyba ma szare. I tutaj ma wstążkę taką chyba, czy coś takiego. Okej, i resztę po prostu tutaj skóry. Robimy pyk, pyk. I to, słuchajcie, jest tak. Oczy to ogólnie, no jakieś tam oczy zrobimy. To jest psychofanka, widzowie. A teraz musimy namalować kraty. Ona po prostu będzie za kratami. Okej, załóżmy, że ogólnie te kraty są prosto w miarę. Słuchajcie, trochę mi schodzi tutaj myszka, ale to nie jest takie łatwe, jak wam się wydaje. Dobra, to jest psychofanka za kratkami, żeby nie było, słuchajcie. Ja tu kładę, to zdjęcie i powinno się ziścić. Albo może bliżej jeszcze. Psychofanko, trafiasz normalnie za kratki, rozumiesz? Dobra, tutaj kładę G-Playka i zaraz ona powinna być za kratkami.
Ty, udało się, udało się, ona jest za kratami.
Widzisz? I co normalnie, psychofanko, za to, że normalnie tutaj pokonałaś G-Playkę?
Ej, wypuść, wypuść mnie w tej chwili.
Nie ma nawet takiej mowy, zostajesz tu zamknięta, G-Playka, ty zadecydujesz, co z nią zrobić, bo ona tobie w sumie podpadła.
Wypuść mnie.
Ja idę ogólnie, mam tutaj jeszcze parę płótnów, no sztalugi, słuchajcie, z płótnem i będę po prostu robił dobre uczynki, muszę coś wymyślić, a trzymaj się, G-Playka, lecę.
Pa.
Ej, widzowie, patrzcie, kto tam stoi, tam jest Bóg. Przecież on może szukać normalnie tej paletki i tych sztalug tutaj. Ja nie mogę, ale przypał. Ej, dobra, muszę to szybko schować, bo ja przecież to trzymam w lewej ręce.
O, witam, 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 tu G-Playa.
O, witam, witam, Panie Boże.
Słuchaj, wiesz co, bo mam taką sprawę.
Tak?
Zgubiłem ostatnio takie sztalugi do malowania i z tego co pamiętam, to ty kiedyś się używałeś, prawda?
Tak, kiedyś dostałem od Boga, żeby robić dobre uczynki i dobrze się sprawdziło, nie?
No właśnie. A czy ty wiesz, gdzie one mogą być? No bo ja ich wszędzie szukam, no i kompletnie nigdzie nie mogę znaleźć.
Coś tam mam.
Nie widziałeś ich?
Coś tam mam, proszę zobaczyć, takie coś, to chyba tornado tutaj było i nie wiem, może zwiało coś?
Może, ale takiego, że żeby mógł sobie jeszcze bardziej pomalować.
A to nie wiem, mam nasionka na przykład, to się chyba przydadzą się.
No dobra, to idę w takim razie dalej szukać. Na razie.
Uff, słuchajcie, ja nie mogę, ale przecież skoro Bóg jest Bogiem, to powinien normalnie wiedzieć, co ja mam w ekwipunku i wszystko powinien wiedzieć. Czemu on normalnie nie wie, że ja to po prostu mam? Ja miałem taki plan, żeby robić dobre uczynki, więc mam nadzieję, że jakiejś ultramocnej kary to nie dostanę. Ej, diamenty? Darmowe diaksy ty tutaj są i kilof. Ej, w ogóle darmowe diamenty, to bierzemy sobie. Ej, co to było za pułapka, że ja się dałem na to nabrać?
Ha, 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 Dobrze, dobrze, GPlay, dobrze tobie.
Kto ze mną zadar? Haker? No to słuchaj się teraz doigrałeś, wiesz, że ja ciebie też troluję tutaj, ultra dobrze.
Tak? To słuchaj, ty nie dasz rady w ogóle mnie strollować.
Tak, ja idę pod twój domek, wiesz co, mam pomysł.
A co ty chcesz robić pod moim domem?
Zobaczysz. Dobra, jesteśmy, słuchajcie, pod domkiem hakera. Teraz wystarczy go tylko namalować. Bedrock jest, dobra, taki może załóżmy obsydianowy. Tu ma jakby drugie piętro. Jak ten dom w ogóle wygląda? Aha, tutaj ma taką dobudówkę, dwupiętrowy jest. Dobra, tutaj zrobimy go tak, tak, tak. Tutaj pierwsze piętro, drugie, okna, tutaj okno, okno. Okno, dobra, jakoś mniej więcej trzeba to odwzorować. Mniej więcej jego domek odwzorujemy. Tutaj załóżmy jest okno, okno i wiecie co? Ogólnie on tutaj też ma lasery. To tutaj lasery moglibyśmy namalować, ale one są białe, to nie będzie nawet tego widać. Po prostu chciałbym skreślić jego dom czerwoną linią, widzowie. Robimy tutaj krzyżyk. Jego domek po prostu skreślamy i chciałbym, żeby on zniknął. Ciekawe, czy mi się uda to zrobić. Mam nadzieję, że się uda. Także uwaga, 3, 2, 1. Kładziemy tutaj. To jest dom normalnie hakera i co? Czy zniknie? Ej! I co, haker? Gdzie jest twój domek?
Co się stało? Gdzie jest mój dom? Czy ty oszalałeś?
No zniknął, bo słuchaj, ja normalnie zrobiłem tutaj magię i po prostu zniknąłem twój domek.
Uff, całe szczęście to pomieszczenie nie zniknęło.
To zaraz, zaraz ci zniknę jeszcze te komputery, jak będziesz mnie trollował.
Ja ci normalnie zaraz dam, cię dorwę.
Siemano. Powiem wam, że chyba za bardzo robię dużo złych uczynków zamiast... O nie, o nie, o nie, dobra, szybko, szybko.
Ej, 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 czekaj, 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 czekaj.
Tak?
Czy ty myślisz, że Bóg to nic nie widzi?
Tak? Ale w sensie o co chodzi?
Doskonale widziałem, co zrobiłeś teraz z domem.
A widział Bóg normalnie, jak zostałem strollowany? Diamencik wykopałem.
O, tylko... Dobrze, dobrze, tylko słuchaj, oddawaj mi tą sztalugę. Doskonale wiem, że ją masz.
Sztalugę? No dałem już jedną, to druga potrzebna?
No, ale ja wiem, że ty mi to ukradłeś, dlatego ja jako Bóg zamykam ciebie w więzieniu, po prostu w niebie, więc zaraz tam się polecisz.
Co? A! Ej, co jest grane? Rzeczywiście zostałem tutaj przeteleportowany do nieba. Aniołki, może byście mnie wypuścili?
Nie, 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 nikt ciebie tutaj nie wypuści. Oddawaj w tej chwili wszystko, co masz.
To pieniądze mam na przykład, Panie Boże.
Nie, chodzi mi o tą sztalugę do malowania.
To już dałem sztalugę Bogu, dwie nawet sztalugi dałem.
A płótno, wszystko, wszystko już na pewno nic nie masz?
No coś tam mam, pieniądze, jak mi tutaj Bóg zrobi miejsce, to...
Dobra, będziesz teraz tutaj siedział po prostu na zawsze. Ja idę odpocząć.
Dobra widzowie, muszę się stąd jakoś uwolnić, albo coś jeszcze mamy tutaj, możemy coś namalować, widzowie. Ty, a może namalujemy, czekajcie, szybko tak, żeby Bóg tylko nie zobaczył, bo poszedł się przespać. Namalujemy, słuchajcie, mojego skina, to jestem ja, mam czarne spodnie, mam tutaj normalnie koszulkę białą, także ogólnie będę musiał, słuchajcie, zrobić obrys. I oczywiście czerwone szelki, czerwone szelki to jest konieczność, podstawa. Okej, czerwone szelki są. I słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, jeszcze mam tutaj białą białą po prostu koszulę, to są moje ręce i siebie po prostu chciałbym namalować. Ej, a co jak ja bym normalnie tutaj, wiecie co, mam pomysł. Ja nie mogę, nie wiem w ogóle, czy to się uda, ale w ogóle tutaj jeszcze czerwone słuchawki namalujemy. Cyk, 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 żeby było wiadomo, że to ja, zielone oczy mam. Okej, cyk i cyk. I na przykład byśmy tutaj napisali, że tak o, że ja jestem Bóg, okej, i bym był po prostu z Bogiem. O, ja nie mogę, czy to B jest... Aj, ja słuchajcie, jestem po prostu mistrzem malowania. Załóżmy, że tu jest napisane B, U, G. Okej, i tutaj normalnie strzałeczka na mnie, cyk i cyk. I ciekawe, czy to się stanie, czy ja się będę mógł zamienić. Okej, także kładziemy to i widzowie, coś się stało? Ja nie mogę. Ja chyba dostałem w ogóle game moda, widzowie. Ja naprawdę siebie podpisałem jako Bóg i ja nie mogę, Boże! Boże, ja nie wiem, co ja zrobiłem. O Boże, ja nie mogę, gdzie jest Bóg? Boże, ja chyba zostałem z tobą Bogiem.
Jak to? Jak to możliwe? Jak ty się wydostałeś?
Namalowałem normalnie tutaj siebie i podpisałem jako Bóg i się stałem Bogiem i tu normalnie mogę latać.
Czyli miałeś to ze sobą, tak? Ja cię zaraz złapię, chodź tu lepiej.
Ale możemy współpracować, Boże, bo ja jedynie, ogólnie plan był taki, że ja chciałem pożyczyć normalnie tą paletkę z tymi sztalugami, żeby robić z Lumi dobre uczynki. Fakt, wykorzystaliśmy to nie dobrze, nie za dobrze. Ja mógłbym na przykład być przez jakiś czas tutaj z tobą Bogiem i po prostu służyć w dobrej wierze, dobrą pomocą dla innych.
No dobrze, dobrze, zgadzam się.
Ja później skreślę ten napis Bóg i wtedy się odmienię z powrotem w normalnego.
Możesz tutaj być. Dobrze, nie ma problemu.
A teraz normalnie bym wykorzystał swoje moce, żeby pomagać innym, dobra?
Dobrze, dobrze, leć pomagać innym.
Dobra, Bóg się zgodził, widzowie. Ja nie mogę, udało się. Teraz postaramy się wszystkich, słuchajcie, jakoś tutaj uszczęśliwić. Porozrzucamy po prostu diamenty z nieba na początku i postanowimy, co tutaj możemy zrobić. Odbudujemy domek pro, zrobimy jak najwięcej dobrych uczynków, a wy trzymajcie kciuki, widzowie.